Hej, cześć, witajcie. Z tej strony Monster UKG i witam was w kolejnym gameplayu z Minecrafta. A w dzisiejszym odcinku będziemy dokończać budowę tej oto latarni, która jest już budowana od dwóch odcinków i dalej nie jest skończona.
Minecrafta. Dokładnie, dlatego dzisiaj postanowiliśmy ją skończyć, jak na nas przystało.
Dalej nie mamy pomysłu, jak to zrobić, ale to skończymy po prostu.
Ale czy ten dach też z wełny robimy? Czy jakiegoś drewna, czy coś?
Dach? Nie, dach to robimy z jakiegoś tam materiału. Nie wiem jakiego jeszcze, ale z jakiegoś tam sobie zrobimy materiał.
Dobra, to najpierw po prostu dokończmy te.
Co?
Nie, no masz, powiedz, że masz czerwony barwnik.
Powiem ci, że nie mam czerwonego barwniku. Nawet piorun to powiedział.
Jo, dupia, no dobra, no to ja szybko po czerwony barwnik lecę. Ale czekaj, zostawię ci tu wełnę białą w skrzyni na dole.
Tak. Ja już mam wypełniać na białą, ta?
I... Tak, tam na biało, tam potrzebne miejsce.
Dobrze. Na szczęście mam... O, dużo mi wełny zostawiłeś. O, mamy czarną wełnę jakby co.
No tak, no to, ale to nawet czarna niepotrzebne.
No tam róże pozbieraj, czy jakoś tak. Ja idę tutaj zrobić na timelapsiku, żeby czasu nie marnować. Dobra.
Dokładnie.
Lecimy. Dobra, witam was, państwa.
Yeah.
Już Adamos Kabanos wrócił po przerwie, która była na timelapsie. To skomplikowane.
Skomplikowana rzecz, także tutaj już uzupełniamy i za chwilę będziemy się brać za górę.
Tak.
Nie wiem w sumie, co będziemy w środku robić tej latarni, ale to jeszcze się...
W środku to będzie niespodzianka dla was i dla Adamosa Kabanosa.
Dobra.
Więc się nie przejmujcie.
Tu na górze jeszcze mam czerwone wstawać? Wstawać?
Na górze właśnie się zastanawiam, co by tutaj dać.
Bo tu jeszcze teoretycznie jeszcze mamy ten.
Teoretycznie na białym to powinniśmy dać czerwony, a na górze czarny.
Chyba, że już czarny.
Nie, tutaj dajemy czerwony jeszcze. A potem będzie czarne. Na końcu i się zacznie. O, już czerwony dałeś. Dobra, Adamos Kabanos.
Tak, czerwone dałem już.
Dobra, Adamos, dobra, lecimy.
No a jak?
Po co nam tyle czarnego? Nie wiem, ale dobrze, że jest. Kiedyś może się przyda. Ej, weź mi nie przeszkadzać.
Kurujecie.
Ej! Ja dupia, no.
Przeszkadzał mi. Po prostu.
Świetnie mi po prostu mnie <laughs> spił.
No, a tak. Fajnie. No i teraz wygląda to gitara. Teraz tylko trzeba przeorać kamienia. Tylko dam twoją starą. Ej, możesz mi czerwonego pożyczyć, bo nie mam czym obudować się.
No to po prostu podskocz. Podskocz jeszcze raz.
Ale nie mam czerwonego kamienia, nie mam Ale ja nie mam czerwonej wełny.
Podskocz, podskocz, podskocz. Podskocz!
Ale naprawiam dziury po kamieniu, kolego.
Kurde, ej, czemu się skasowało?
Aha, bo ty jesteś tu. Dobra, to rzucaj.
Ej, co jest?
Rzuć mi jednego.
Zbagowało się. Nie mam już tej czerwonej wełny.
Ale masz ją w ręku.
Jezu, a masz białą? Daj białą, to po prostu sfarbuję tutaj. Właśnie nie mam. Stawiałem tutaj 4, gdy ty skakałeś i się skasowały. Dobra, daj białą po prostu. Potrzebujemy jednej, tylko czerwonej, tak?
Jezu, Minecrafta zbagował. Co za Adamos Kabanos.
Jezu, wypadło jeszcze raz. <laughs> Zniknął ten.
Dobra, czekaj.
O, nice.
Jaki ja jestem hardcore.
Dobra, mam.
Może mam? A nie, mam te 4 wełny u siebie.
No przecież, bo ci rzuciłem, no. Przed chwilą.
No, ale już mam wszystko, jest spoko. Nie musisz nic craftować, nic. Dobra, zrobione. Góra zrobiona, teraz możemy zacząć się zajmować resztą.
A komu to potrzebne?
Dobra, zrobiłem schodki, możemy budować.
Kurde, już długo ten dach budujemy. Jeden.
No, długo. Ale to jest kwestia czasu, kiedy my to skończymy.
Właśnie. Ważne, żeby dobrze wyglądał.
Ważne, żeby to nie było useless.
To się zaraz użyło tego słowa. Dobra, ja już idę.
Gdzie? Gdzie idziesz?
Do ciebie, ze szkłem.
A, już myślałem, że ty mi znowu chcesz uciec. Ode mnie.
Dobra, to ja to stawiam, siema.
Zara siema. Nie, tu szkła nie mamy go dużo.
Ej, ale to... O, jest, źle zrobiłem, nie?
Mamy tylko na 3 kraty, czyli już ten wystarczy.
A czyli jeszcze tak pionowo? A tak nie do środka? Nie zbieramy tak do środka, tak.
Jak do środka? Po co ci do środka? Nie, bo będziemy mieć teraz to...
Tak pionowo? Nie, nie możemy tak pionowo zrobić.
Możemy, właśnie o to chodzi! Nie, nie prój dupy!
Nie, no ja myślałem, że tak wspólnie robimy. Nie, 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 ja się nie zgadzam.
Shut up!
Nie, może... No jak? To przecież wszystko było tak dobrze, no. Myślałem, że chcesz tak zrobić.
Właśnie jest dobrze! O to chodzi! Zamknij się, jest dobrze! JD, JD!
Nie jest dobrze.
Jak nie JD? Jest właśnie JD.
Nie.
JD.
Idę. Tam.
No i popatrz, no i to musi skręcać do środka.
Nic nie musi.
Żeby było na równo z tym. No tak, bo to będzie źle wyglądać.
To wygląda właśnie bardzo dobrze.
Podejdź tu, czemu ty zszedłeś? Akurat zszedł chłop, no a przecież ja zbieram, ale ja zbieram, wow, umówiliśmy się tak.
Żeby zebrać szkło. Nie umówiliśmy się, ja potrzebuję dużo szkła.
Mam 15 w ręku.
A ja mam 13. A ja tobie nie wierzę, że ty to dobrze zrobisz.
No, nie musisz mi wierzyć, ale pomyśl sobie, że jak tak dalej będziesz budował, to będzie to źle wyglądać.
Nie, ale popatrz ze zewnętrznej strony, nie patrz na tego od góry, tylko popatrz ze zewnątrz, z łódeczki.
No ale...
Tak.
No dobra, no dobra, no idę, no.
A łódeczki nie ma.
Czekaj.
Wsiadaj.
Czekaj! Dobra, no.
O, jest wsiadł. Dobra, popatrz.
No i tam idź, tam bardziej do przodu.
Tam, gdzie nie ma rusztowań. O, tutaj jest duża dziura w ziemi. Zasada masa. Talerze ci trzaskają.
No, no i co? No i to będziesz tak, no i tak pionowo będziesz to budował.
No i jest. Potem będzie i tak dach taki spiczasty, więc w czym problem?
Jak szpiczasty?
No będzie szpiczasty.
Czyli to nie jest dach jeszcze?
Jeszcze będzie dach.
No jak? Myślałem, że już taką kopułę robimy.
Co ty myślałeś, że my szklaną kopułę robimy?
No nie, nie kopułę, ale taki dach ze szkła bardziej.
Nie, coś ty, nie! Nine! To będzie tylko, to jest tylko Nie, żadne piętren.
No to piętro kolejne. Ja ciebie.
Piętren nine. Będzie taka czapeczka szpiczasta, wiesz o co chodzi.
Nie wiem, no zobaczymy, no to dziwna wizja. Dobra, idź na górę, idź na górę już.
Normalna, po polsku. Uff. Kurde, dawno śniadania nie jadłem.
<laughs> No tak do jutra powinien mieć zmontowane tam, tamten.
Dobra. No i będziemy już jakiś mieć przyjemny start. No i tutaj trzeba zamurować. Muruj.
Masz.
A, dobra, to... No i mi wziął.
Murowałem. No.
Ale dół jeszcze.
Aha, dół, no ale to musi wchodzić jakoś. No kurde, dobra, stałem to tutaj.
No ale... Ile tego szkła mamy? No i teraz jest gitara i teraz robimy daszek.
No jak dawno? Przecież byłeś tydzień temu chyba. Jeszcze byłeś na korcie, co ty gadasz? Co chwilę wychodzisz.
Dla mnie to jest bardzo dawno. Ta. Jakby to zbudować? Szeregowy! Spadam!
<laughs> Masz to tak wyjebane. Dobrze, widzowie, także kończymy na tym etapie.
Nie, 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 nie! To już...
Tak!
Nie, to ja to skończę dzisiaj, jeszcze w tym odcinku.
Etapie.
Ci mówię.
Bo to za długo trwa budowanie jednego dachu.
Nie, będzie dobrze, ja ci to mówię.
Jest część tej kopuły, jest część tego dachu, jest więc dobrze. Także zmywamy się, do widzenia!